Szalom, kochani, słuchajcie. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Jak Jezus był zgromadzony wielki tłum, kiedy Jezus przemawiał, to rozpoczął właśnie tymi słowami. Słuchajcie. To jest tak samo, jak mamy dziesięć przykazań Bożych, które rozpoczynają się od tego szemma, to znaczy słuchaj Izraelu. Czyli słuchanie jest niezwykle ważne, dlatego że dzisiaj mamy przypowieść o siewcy. Siewcy, który wychodzi i sieje. Sieje właśnie ziarno. To ziarno pada jedno na drogę, drugie pada na grunt skalisty, trzecie pada między ciernie, a czwarte pada na żyzną ziemię. I to jest takie pytanie, twoje serce do czego jest podobne? Do drogi? Do tej skały? Do cierni? Czy do żyznej gleby? Kochani, jeżeli twoje serce jest podobne do drogi, to jesteś taką osobą, która usłyszy słowo Pana Boga, ale tak właściwie od razu po prostu ktoś ci kradnie to słowo i tą osobą jest diabeł. Czyli coś dobrego, masz jakąś taką dobrą chęć do czegoś, ale od razu to ulatuje. Jeżeli twoje serce jest podobne do takiej skały, do gruntu skalistego, to ty słuchasz słowa, nawet je przyjmujesz, tylko tak właściwie w tobie nie ma takiej stałości, nie ma w tobie takich korzeni i niestety to ulatuje. Często bywa tak, że są też osoby już nie tylko, które usłyszą słowo, ale które słuchają. I to są takie osoby, które idą za Panem Bogiem. Być może ty. Ale to słowo nie wydaje owocu. Dlaczego nie wydaje owocu? Bo te wszystkie troski dnia codziennego, bo te wszystkie sprawy materialne, związane z pieniędzmi, związane z pracą, związane z innymi rzeczami, one zasłaniają właśnie, właśnie słowo, zasłaniają relacje właśnie też z Bogiem. Albo masz po prostu otwarte serce i jesteś jak taka żyzna gleba i w tym momencie wydajesz plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny albo stukrotny. Żeby wydawać plon, trzeba słuchać. Po słuchaniu trzeba przyjąć, a potem trzeba wydawać. I mi się, kochani, takie dziwne porównanie <laughs> zrobiło, ale trochę z kasą. Zobaczcie, Bóg daje słowo, Bóg daje pieniądze. Co z tymi pieniędzmi trzeba zrobić? Trzeba je przyjąć. Nie? Czyli ja przyjmuję wpierw pieniądze, przyjmuję słowo i teraz mogę sobie powiedzieć, ale nie chcę wydawać, sobie po prostu będę zostawił tutaj. I nie masz radości jakby z tych pieniędzy. Trzeba je wydać. Czyli trzeba tak samo dawać, dawać dalej po prostu to słowo, dawać owoce, wydawać owoce. Coś takiego. Kochani, pozdrawiam was serdecznie, żebyście mocno żyli Słowem Bożym i krótka reklama, jeżeli chcecie się wybrać na skitury, to piękna sprawa, jestem po raz pierwszy, nie wiem czy zjadę, także jakby co miło było was poznać, ale... <laughs> ale y, przepiękna, przepiękne doświadczenie, bardzo sportowe, bardzo idzie fajnie na nogi, na ręce, więc polecam dla wszystkich kochających sport. A teraz błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie z wami na zawsze. Z Panem Bogiem!